Plecak uderza w kałużę z mokrym plaśnięciem. Derek Shaw stoi nad nim, kij do lacrossa oparty na ramieniu jak broń. Patrzy w górę na dziewczynę siedzącą pod latarnią. Co ona zrobi? Mówi wystarczająco głośno, żeby każdy usłyszał. Będzie prosiła o pomoc migami? Hannah Cole nie drga. Siedzi plecami opartymi o zimny metalowy słup, zeszyt ściśnięty w obu dłoniach. Jej twarz jest mokra, nie od deszczu. Parking centrum handlowego River Point huczy piątkowym wieczornym ruchem. Nikt się nie zatrzymuje. Derek kuca, schodzi na jej poziom wzroku. Tym razem twoja mama cię nie uratuje. Bryce kieruje kamerę w dół. Czerwona kropka nagrywania miga. Quinn kopie plecak Hannah dalej w kałużę. Zawartość się wysypuje. Fotografia ląduje odwrotną stroną w błocie. Kobieta w stroju strażaka trzymająca dziecko. Hannah wyciąga telefon, ale Derek jest szybszy. Wyrywa go, trzyma w górze jak trofeum. Chcesz go z powrotem, to błagaj migami. Hannah kręci głową raz. Uśmiech Dereka znika. Chwyta ją za ramię, popycha mocno. Jej głowa odskakuje do tyłu o latarnię. Dźwięk jest głuchy, ciężki. Hannah nie wydaje żadnego dźwięku. Bryce przybliża obraz. Pojawia się napis. Głucha dziewczyna nie słyszy nawet, jak dostaje w kość. Naciska publikuj. Licznik wyświetleń zaczyna rosnąć. 12, 47, 218. W 90 sekund przekracza 800. Derek rzuca jej telefon na chodnik. Nie pęka. I tak na niego nadepuje. Ekran pęka w pajęczy wzór. Do zobaczenia w poniedziałek, mówi i odchodzi. Hannah sięga po fotografię, ociera błoto i chowa ją z powrotem do kurtki. Podnosi telefon. Ekran wciąż działa, ledwo. Otwiera przednią kamerę. Siniak już się tworzy przy skroni. Robi zrzut ekranu, zapisuje w chmurze. Jej palce wpisują adres w aplikację map. Nowy Meksyk, 600 mil na zachód. Patrzy na trasę, potem zamyka aplikację. Pojawia się powiadomienie 24 tysiące wyświetleń, 312 komentarzy. Jej ręka drży, nie ze strachu, z czegoś innego, czegoś cierpliwego. W środku centrum handlowego stoi ochroniarz Marcus Chen z radiem przypiętym do paska. Widział wszystko, nie rusza się. Jego zmiana kończy się za 20 minut. Kamera nad wejściem jest skierowana w złą stronę. Zawsze tak jest w piątki. Wie, bo to on ją przestawił. Hannah wstaje powoli, podnosi plecak i idzie w stronę przystanku autobusowego. Jej zeszyt jest przemoczony, ale ostatnia strona jest wciąż czytelna. Trzy nazwiska napisane starannym pismem. Derek Shaw, Bryce Kellerman, Quinn Torres. Każde nazwisko podkreślone trzy razy. Pod nimi dokumentuj wszystko.
Przyjeżdża autobus. Hanna wsiada i zajmuje miejsce z tyłu. Otwiera nową notatkę na pękniętym telefonie. Piątek, 15 listopada, 18:12. Parking centrum handlowego River Point. Trzech świadków, jedno urządzenie nagrywające, kontakt fizyczny, kradzież własności osobistej. Dodaje jeszcze jedną linijkę. Wysłana wiadomość na numer z obszarem 505, jeszcze bez odpowiedzi. Wykorzystuje czas, by przejrzeć swoją chmurę. 32 zdjęcia, 15 klipów wideo, wszystkie z datą i godziną, wszystkie z geolokalizacją. Przewija do sierpnia, inny parking, Derek stojący nad innym uczniem. Nagranie jest trzęsące, nakręcone zza samochodu. Głos Dereka jest wyraźny. Powiedz komukolwiek, a sprawię, że pożałujesz. Hannah nagrała to przez szparę w płocie. Nigdy tego nie opublikowała, po prostu zapisała, czekała. Jej telefon brzęczy. Film przekroczył 50 000 wyświetleń. Ktoś otagował miejsce pracy jej matki. Straż pożarna Cedar Falls. Autobus się zatrzymuje. Hanna wysiada, idzie trzy przecznice do domu. Jej matka zostawiła kartkę. Późna zmiana, resztki w lodówce. Kocham cię. Hannah nie je. Otwiera laptop i tworzy nowy dokument. Dowody. Pod nim zaczyna listę. Daty, godziny, lokalizacje, nazwiska. Każda interakcja z Derekiem Shawem w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Lista rośnie. 2 strony, 3. O północy ma 7 stron. Wysyła ją na ten sam numer w Nowym Meksyku. Bez wiadomości, tylko plik. Sen nie przychodzi. Patrzy na sufit, liczy świecące w ciemności gwiazdy, które jej matka przykleiła, gdy miała 8 lat. 53 gwiazdy. Tyle samo co dni, odkąd Derek pierwszy raz popchnął ją na korytarzu. W sobotę rano Hannah jedzie autobusem z powrotem do szkoły. Trening lacrossa, zna harmonogram. Siada na trybunach, telefon oparty na kolanie, nagrywa. Trening kończy się o 11:30. Derek zauważa Hannah, zatrzymuje się, mówi coś do przyjaciół. Wszyscy trzej podchodzą, Hannah się nie rusza. Jej telefon wciąż nagrywa, schowany w kieszeni kurtki, obiektyw skierowany przez małe rozdarcie w materiale. Teraz nas śledzisz? Derek pyta swobodnie. To trochę dziwne. Hannah wpisuje, przestrzeń publiczna, mogę tu być. Derek uśmiecha się. Jasne, ale to dziwne. Quinn podnosi plecak Hannah z ławki, trzyma go nad barierką. Ups, mówi i upuszcza go. Plecak ląduje na betonie poniżej, 15 stóp niżej. Laptop w środku wydaje chrzęszczący dźwięk. Derek pochyla się blisko. Udowodnij. Odchodzi. Hannah schodzi na dół, podnosi plecak. Ekran laptopa jest roztrzaskany.
Robi zdjęcia, plecak, trybuny, kąt, kolce Dereka z charakterystycznym wzorem, wszystko wysyła. Dodaje nowy wpis. Sobota, 16 listopada, 11:43, boisko do lacrossa Lincoln High, zniszczenie mienia, szacowana wartość $850. Jej telefon brzęczy, SMS z nieznanego numeru, widziałem film, wszystko w porządku? Hanna go usuwa, nauczyła się nie ufać anonimowemu współczuciu. Idzie do biblioteki, jest otwarta do 15, znajduje kąt z biurkiem, wyszukuje prawa prawne głuche ofiary Colorado. Tytuł głowy, sekcja 1983, ustawa o Amerykanach z niepełnosprawnościami. Klika, robi notatki. Jej pismo jest małe, precyzyjne. O 14:30 znajduje coś przydatnego, sprawę z 2019 roku. Podobna sytuacja, nękanie z powodu niepełnosprawności. Powód wygrał. Szkoła zapłaciła odszkodowanie. Nękający zostali wydaleni. Hannah robi zrzut ekranu, dodaje do pliku z dowodami. O 15 pakuje się i wychodzi. Film przekroczył 200 tysięcy wyświetleń. Ktoś zrobił film z reakcją. To obrzydliwe, gdzie byli dorośli? Hanna ogląda bez dźwięku. Twarz reaktora przechodzi przez kolejne etapy. Szok, złość, współczucie, pokazowe. Jej matka czeka na ganku. Jennifer Cole wygląda na wyczerpaną. Miga jednocześnie mówiąc, musimy porozmawiać. Siadają przy kuchennym stole. Jennifer pokazuje Hannah wiadomości. 23 SMS-y od współpracowników, 16 od rodziców, 4 od administracji straży pożarnej. Hannah wpisuje, zgłoszę to jutro, mam wszystko, czego potrzebuję. Wszystko? Hannah otwiera laptop, przechyla zepsuty ekran. 7 stron, zdjęcia, filmy, znaczniki czasowe, nazwiska świadków, odniesienia do orzecznictwa. Jennifer przewija powoli, jej twarz się zmienia. Planujesz to? Hannah kiwa głową. Od kiedy? Od sierpnia, od pierwszego razu, gdy mnie popchnął. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Palce Hannah poruszają się powoli. Bo gdybym ci powiedziała, interweniowałabyś. A gdybyś interweniowała, dostałby karę symboliczną. Jego tata zadzwoniłby. To by zniknęło. Potrzebowałam, żeby to było niezaprzeczalne. Ręce Jennifer drżą. Masz 17 lat. Wiem, ale nie jestem bezradna. Siedzą w ciszy. W końcu Jennifer miga. Jutro rano idziemy razem na policję. Hannah się zgadza. O 20 Hannah jest z powrotem w swoim pokoju. Sprawdza swoją chmurę jeszcze raz. Wszystko jest zabezpieczone. 3 osobne serwery. O 20:47 jej telefon brzęczy. Numer z Nowego Meksyku. Wytrzymaj, jedziemy. Hannah odpisuje. Kto to? Odpowiedź zajmuje 3 minuty. Ktoś, kogo twoja mama uratowała dawno temu. Powiedz jej, że Logan Bear Carter się kłania.
Hanna pokazuje matce. Twarz Jennifer blednie. Idzie do szafy w korytarzu. Wyciąga zżółknięty wycinek gazety. Lokalna strażaczka ratuje motocyklistę z piekła na autostradzie. Pod nim zdjęcie Jennifer, 15 lat młodsza, stojąca obok mężczyzny z zablizniowaną szczęką i skórzaną kamizelką. Jennifer miga. 2009, autostrada 25. Jego motocykl został uderzony przez ciężarówkę. Zbiornik paliwa pękł. Wyciągnęłam go, zanim eksplodował. Powiedział, że jest mi winien. Powiedziałam mu, żeby zapomniał. Od tamtej pory nic od niego nie słyszałam. Hanna wpisuje, on pamięta. Jennifer siada z powrotem. Skąd w ogóle wie o filmie? Hanna odpisuje na numer kiedy. Odpowiedź jest natychmiastowa, 48 godzin. Ręce Jennifer poruszają się. Jutro i tak idziemy na policję. Najpierw legalnie. Hanna kiwa głową. Film przekroczył 350 tysięcy wyświetleń. Komentarze zamieniły się w pole bitwy. Ludzie kłócą się, czy to prawda, czy inscenizacja, czy Hanna jest naprawdę głucha, czy Derek zasługuje na więzienie, czy zawieszenie. Nikt z nich nie zna jej imienia. Jest wciąż tylko symbolem. O 7:30 wsiadają do samochodu. Posterunek policji jest 12 minut drogi. Wchodzą razem. Musimy złożyć raport, napaść i nękanie. Funkcjonariusz robi notatki. Gdy Jennifer kończy, patrzy na Hanna. Możesz opisać, co się stało? Hanna wpisuje, jestem głucha. Wszystko, co muszę powiedzieć, jest w tym dokumencie. Podaje mu telefon. Czyta przez kilka minut. Jego wyraz twarzy się zmienia. To szczegółowe, ale muszę zaangażować starszego funkcjonariusza. Czekają. O 8:45 pojawia się oficer Ramirez. Gestem każe im podążać do pokoju przesłuchań. Przejrzałem pani oświadczenie, mówi. To poważne, ale muszę być szczery. Takie sprawy trudno się ściga, zwłaszcza gdy domniemany sprawca jest, cóż, powiązany. Powiązany? Jak? Derek Shaw, jego ojciec jest zastępcą burmistrza. Nie mówię, że to niemożliwe. Mówię, że to skomplikowane. Hanna wpisuje. Czy pan mówi, że nie będzie pan prowadził śledztwa, bo jego tata ma władzę? Ramirez wygląda na zażenowanego. Mówię, że złożymy raport, ale proces zajmuje czas. Jennifer wstaje gwałtownie. To dokładnie dlatego ludzie nie ufają systemowi. Jej dowody są niepodważalne. Jego telefon dzwoni, wychodzi na zewnątrz. Słyszą jego głos przytłumiony, ale napięty. Tak, proszę pana, rozumiem. Wraca. Złożę raport, ale te sprawy toczą się powoli. Radziłbym cierpliwość.
Telefon Jennifer brzęczy. E-mail ze straży pożarnej. Otrzymaliśmy skargi dotyczące postępowania związanego z pani rodziną. Prosimy stawić się w dziale kadr w poniedziałek na przegląd. Hanna to czyta, patrzy na Ramireza. On unika jej wzroku. Wychodzą. Jennifer stoi przy samochodzie, ręce jej drżą. Atakują moją pracę. Hannah patrzy na swój telefon. Film wciąż rośnie. 412 tysiące wyświetleń. Ale pojawiło się coś jeszcze. Nowy post, ten sam film, inne konto. Napis: syn zastępcy burmistrza przyłapany na kamerze. Cedar Falls chroni potężnych, kto chroni ofiary? Został udostępniony 8000 razy w ciągu ostatniej godziny. Hanna wpisuje: nie jesteśmy same. Kto jest po naszej stronie? Hanna patrzy na zachód, w stronę autostrady, w stronę Nowego Meksyku. Wpisuje jedno słowo. Oni. Niedzielny poranek rozbłyska szaro nad Cedar Falls. Hanna budzi się na odgłos kroków matki na dole. 7:15. Film przekroczył 460 tysięcy wyświetleń przez noc. Jennifer jest przy kuchennym stole wpatrzona w telefon. Miga. Coś się dzieje. Alert informacyjny. Wirusowy film wywołuje debatę. Miasto podzielone z incydentu nękania. Pod tym duży konwój motocyklowy zauważony przy wjeździe do miasta. Pochodzenie nieznane. Hanna wpisuje: jesteście tutaj? Odpowiedź przychodzi natychmiast. 10 minut. Zostańcie w środku. Słyszą to, zanim to zobaczą. Niskie dudnienie, odległe, potem narastające. Hanna podchodzi do okna. Na końcu ulicy pojawia się pierwszy motocykl, potem następny, potem 10 więcej. Zanim konwój dojeżdża do ich przecznicy, Hanna liczy 40 motorów. Jadą wolno i celowo w stronę centrum miasta. Jennifer staje obok Hannah patrząc. Przyjechali. Hannah chwyta kurtkę i kieruje się do drzwi. Jadą w ciszy, podążając za konwojem. Motocykle skręcają na Main Street, potem w lewo w stronę placu miejskiego. Gdy docierają, zebrał się tłum. 40 motocykli zaparkowanych w szyku. Kierowcy stoją obok nich, założone ręce. Mężczyzna występuje do przodu. Wysoki po 40, zblizniowane ręce. Patrzy na Jennifer. Wciąż wyciągasz ludzi z ognia? Jennifer patrzy. Logan, kiwa głową. Dawno się nie widzieliśmy. 15 lat. 16. Ale kto liczy? Odwraca się do Hannah, kuca, by znaleźć się na poziomie jej wzroku. Jego ręce poruszają się, tworząc znaki. Jesteśmy tu dla ciebie. Gardło Hannah zaciska się. Odpowiada migami. Dlaczego? Logan prostuje się. Bo twoja mama nie musiała się zatrzymywać tamtej nocy. Mogła jechać dalej.
A ja nie zapominam długów. Gestem wskazuje na grupę. Nikt z nas nie zapomina. Kobieta występuje do przodu, płynnie migając. Jestem Rita. Byłam gliną. Teraz jeżdżę i pomagam ludziom, którzy nie mogą uzyskać sprawiedliwości normalną drogą. Podaje Hanna wizytówkę. Adwokat. Specjalizacja w sprawach praw obywatelskich. Logan zwraca się do tłumu. Nie jesteśmy tu, żeby robić zamieszanie. Jesteśmy tu, bo dziecko zostało skrzywdzone i nikt nic nie zrobił. Stoimy. Jesteśmy świadkami. Wyjedziemy, gdy sprawiedliwości stanie się zadość. Z kierunku Starbucksa Hanna ich widzi. Derek, Quinn, Bryce. Twarz Dereka blednie. Wyciąga telefon. 30 sekund później podjeżdża czarny sedan. Wysiada zastępca burmistrza Shaw. Musicie przestawić te pojazdy. Blokujecie przestrzeń publiczną. Jesteśmy legalnie zaparkowani. To zastraszanie. Rita występuje do przodu, wyciąga folder z sakwy. Właściwie to zgromadzenie chronione pierwszą poprawką, ale skoro pan wspomniał o zastraszaniu, porozmawiajmy o pana synu. Otwiera folder, wydrukowane strony, zdjęcia, raporty policyjne. Derek Shaw, Lincoln High, 2022 do teraz. 4 udokumentowane incydenty przed tym tygodniem. Czyta na głos: nękanie latynoskiej uczennicy, wiosna 2022, odrzucone podarowizny rodziny, wandalizm szafki żydowskiej uczennicy, jesień 2022, świadek wycofał zeznania po prywatnym spotkaniu, fizyczna napaść na osobę na wózku inwalidzkim, zima 2023, sprawa umorzona, gdy świadek wyprowadził się ze stanu. Podnosi wzrok. Mam czytać dalej? Tłum zamilkł. Te sprawy były badane. Dowód na wzorzec, przerywa Rita, który staje się dopuszczalny, gdy występuje piąty incydent. I szczęśliwie dla nas mamy piąty incydent, nagrany, wirusowy, niezaprzeczalny. Derek przepycha się przez tłum. Ona mnie śledziła. To wszystko jest... Hanna trzyma telefon w górze. Na ekranie film Derek w centrum handlowym w piątek wieczorem. Widoczny znacznik czasu. Głos Dereka. Tym razem twoja mama cię nie uratuje. Potem sobota na boisku do lacrossa. Quinn upuszczający jej plecak. Derek pochylający się. Udowodnij. Potem zdjęcia, siniak na jej skroni, zepsuty laptop, zabłocone zdjęcie, wszystko skatalogowane, z datami zabezpieczone w 3 lokalizacjach. Twarz Dereka traci kolor. Nie, ona sprawia, że to wygląda gorzej niż... Gorzej niż napaść? Głos Logana przecina. Gorzej niż zniszczenie mienia? Gorzej niż atakowanie niepełnosprawnej nieletniej? Mój syn popełnił błędy. Zajmiemy się tym prywatnie.
Nie, dyrektor Reeves przepycha się przez tłum, tablet w ręku. Zajmiemy się tym publicznie, transparentnie, bo właśnie dostałam przesłany plik z dowodami panny Cole i nie będę już tego dłużej tuszować. Odwraca się do Dereka. Ze skutkiem natychmiastowym jesteś zawieszony do czasu pełnego śledztwa. Tytuł dłaty, naruszenia ADA, potencjalne zarzuty karne. Odwołamy się. Odwołujcie się ile chcecie, ale dowody mówią same za siebie. Pojawia się oficer Ramirez. Otrzymałem polecenie ponownego otwarcia sprawy, pełne śledztwo. Polecenie od kogo? Wydział Praw Obywatelskich Stanu. Przysyłają śledczych jutro. Telefon zastępcy burmistrza Shaw dzwoni. Odsuwa się. Gdy wraca, jego twarz jest szara. Składam rezygnację. Ze skutkiem na koniec dnia dzisiejszego. Tłum wybucha. Derek próbuje odejść, ale Quinn i Bryce zniknęli. Jest teraz sam, obnażony. Patrzy na Hanna ostatni raz, potem odwraca się i odchodzi. Tłum się rozchodzi, ale grupa Logana pozostaje. Rita podchodzi do Hanna. Zrobiłaś trudną część, wszystko udokumentowałaś, byłaś mądra. Teraz upewnimy się, że to się utrzyma. Hanna wpisuje, dlaczego wszyscy przyjechaliście, nie znacie mnie. Rita miga. Wiemy, jak to jest być ignorowanym, każdy z nas. Przyjechaliśmy, bo nikt nie przyszedł dla nas, więc przychodzimy dla innych. Logan klęka obok Hanna, wyciąga coś ze swojej kamizelki, mały, srebrny klucz na skórzanym sznurze. To tutaj jest nasz klubowy dom, Nowy Meksyk. Gdy będziesz starsza, jeśli zechcesz, nauczę cię jeździć, nie uciekać, iść naprzód, na twoich warunkach. Hanna bierze klucz. Powoli miga. Dziękuję. Twoja mama dała mi drugą szansę w życiu. To najmniej, co mogę zrobić, to upewnić się, że ty dostaniesz uczciwą szansę na swoje. Poniedziałkowy poranek, Hanna budzi się wcześnie. Jej matka wiezie ją do szkoły. Parking jest zapchany, wozy transmisyjne, samochody policyjne, baner nad wejściem. Lincoln High, zobowiązani do bezpiecznego środowiska nauki. Zgromadzenie zaplanowano na 10:00. Cała szkoła wchodzi do sali gimnastycznej. Dyrektor Reeves stoi przy mównicy. Obok niej tłumacz języka migowego. Logan i Rita stoją z tyłu. Reeves przedstawia nowe zasady. Obowiązkowe kursy ASL dla personelu, zatrudniony tłumacz na pełny etat, anonimowy system zgłaszania, comiesięczne audyty, niezależny nadzór, zerowa tolerancja dla odwetu. Panna Cole przygotowała oświadczenie. Poprosiła, by móc je przedstawić osobiście.
Hanna wstaje, podchodzi do mównicy, zaczyna migać. Tłumacz wypowiada każdą frazę. Milczałam, bo myślałam, że cisza mnie ochroni. Ale cisza nie powstrzymuje dręczycieli, karmi ich. Gdybym walczyła sama, nazwaliby mnie agresywną, trudną. Powiedzieliby, że źle zrozumiałam, bo jestem głucha. Więc czekałam, dokumentowałam. Zwróciłam się do kogoś, kogo moja mama kiedyś uratowała. Nie po zemstę, po świadków, bo sprawiedliwość potrzebuje głosów, a dzisiaj w końcu mam ich wystarczająco. W sali gimnastycznej panuje cisza. Kilku uczniów ociera oczy. Jeden wstaje, potem następny, potem połowa sali. Hannah to widzi, czuje wibracje przez podłogę. Jej matka płacze. Logan kiwa głową. Rita wykonuje mały salut. W ciągu następnych 2 tygodni konsekwencje rozchodzą się falami. Stypendium Dereka do lacrossa jest cofnięte. Rezygnacja jego ojca staje się oficjalna, po której następuje audyt odkrywający ingerencję w sprawy. Dwóch pracowników składa rezygnację. Straż pożarna oczyszcza Jennifer, wydaje formalne przeprosiny. Film osiąga 1 milion wyświetleń. Good Morning America puszcza segment. Plik z dowodami Hannah staje się studium przypadku w czasopiśmie prawniczym. Fundusz Coal Courage zbiera 340 tysięcy dolarów w 30 dni. Pomoc prawna, technologia dostępności, stypendia dla niepełnosprawnych uczniów. Cedar Falls uchwala prawo Hannah, silniejsza ochrona dla ofiar, obowiązkowe kamery na ciele dla ochrony szkolnej, ochrona sygnalistów, niezależne komisje rewizyjne. Prawo przechodzi jednogłośnie. 2 miesiące później, 15 grudnia, Hannah otrzymuje kopertę. W środku zdjęcie Polaroid, szafka 147 w Lincoln High. Przyklejona do drzwi karteczka samoprzylepna. Nauczyłaś mnie, że można walczyć. Dziękuję. Przyjaciel. Hannah przypina ją do tablicy korkowej obok wycinka gazety, obok klucza, który dał jej Logan, obok zrzutu ekranu filmu, licznik wyświetleń zamrożony na 1,4 miliona. Otwiera laptop. Nowy dokument. Czego nauczyłam się o sprawiedliwości? Pisze, sprawiedliwość nie jest czymś danym. To coś wzięte, nie przemocą, nie zemstą, ale cierpliwością, dokumentacją i ludźmi, którzy odmawiają odwrócenia wzroku. Zapisuje plik, zabezpiecza. 3 lokalizacje, zawsze 3. Jej matka jest w kuchni, przygotowując obiad. Telewizja pokazuje segment informacyjny. Iron Brotherhood organizuje jazdę charytatywną dla grup rzeczniczych dla głuchych. Logan jest przesłuchiwany. Dlaczego się pan zaangażował? Bo ktoś stawił się dla mnie, gdy tego potrzebowałem. Pomyślałem, że czas odwdzięczyć się.
Hanna miga do matki. Myślisz, że to naprawdę koniec? Jennifer odpowiada migami. Myślę, że upewniłaś się, że nie można już tego zignorować. To nie to samo, co koniec, ale to początek. Hannah kiwa głową. Początek. Może z tym żyć. Po raz pierwszy od miesięcy Hannah przesypia całą noc. Poniedziałkowy poranek, wraca do szkoły. Korytarze są teraz inne. Uczniowie robią miejsce. Nauczyciele witają ją po imieniu. Nowy tłumacz spotyka ją przy szafce. Gotowa na dzisiaj? Hanna odpowiada migami. Zawsze. Otwiera zeszyt. Pierwsza strona wciąż ma listę. Derek Shaw, Bryce Kellerman, Quinn Torres. Każde nazwisko podkreślone 3 razy. Przewraca stronę, zaczyna na świeżo. Notatki z chemii. Czyste, uporządkowane, tylko szkoła. Przy lunchu podchodzi drugoklasistka, migając niepewnie. Mam do czynienia z kimś, nie tak źle jak twoje, ale wystarczająco źle. Skąd wiedziałaś, kiedy przestać milczeć? Hannah wpisuje, kiedy milczenie bolało bardziej niż mówienie. Drugoklasistka kiwa głową. Dziękuję. Hannah patrzy, jak odchodzi. Zastanawia się, czy kolejna historia musi być opowiedziana. Zastanawia się, czy będzie gotowa pomóc. Myśli o kluczu w plecaku, współrzędnych, Nowym Meksyku. Kiedyś, gdy będzie gotowa, nauczy się jeździć. Nie od czegoś, ku czemuś. Wolność, ruch, wybór. Dzwoni dzwonek. Hanna zbiera książki, idzie na kolejną lekcję, mija szafkę 147. Karteczka wciąż tam jest. Nie wie, kto ją napisał. Nie musi. Wiadomość wystarczy. Korytarz rozciąga się przed nią. Długi, jasny, pełen możliwości. Po raz pierwszy od sierpnia Hannah nie liczy dni, po prostu je przeżywa, jeden po drugim. Oczy otwarte, dowody gotowe, głos wzmocniony. Nie przez 40 motocykli, przez 40 ludzi, którzy odmawiają pozwolenia, by cisza wygrała. Sprawiedliwość nie ryczała, dudniła i została, aż praca została wykonana.